Ok, druga część filmiku. Pierwszy sygnał tutaj to wam pokazywałem. Ten drugi to był tutaj, zaraz obok. Wykopaliśmy w sumie taką jakąś metalową obejmę, nie wiem co to jest. A obok, trochę wyżej, jest kawałek starej złamanej podkowy. Także dużo jest tutaj sygnałów złomu. Oczywiście ja te wszystkie dziury zakopię, tylko chciałem wam pokazać, jak blisko są sygnały. No i oczywiście jest tu złom, także z racji tego, że jestem kolorowym drobnicowcem, zasypuję to złom do plecaczka tutaj i będę już tylko szukał sygnału na kolor. Bo jak powiedziałem wcześniej w filmikach moich, także ja nie kopię złomu, bo po prostu mi się nie chce, tak? A jest tego tutaj pełno. Także zasypujemy dziurki i jak mi się uda, to jeszcze nagram dzisiaj filmik. Mam nadzieję, że z drobnym kolorem. Dobra, to na razie, hej.